Hej, hej, witam Was wszystkich. Pogoda zrobiła się mocno średnia, w nocy przymrozki, zatem bierzemy się za pracę w środku. Działamy w warsztacie. Co tam mamy do zrobienia? Zobaczcie. Pararara. Bałaganu nie ubyło. Ja bym powiedział, że się trochę zwiększył. <laughs> Dobra. Aktualizacja. Jak to wygląda teraz w garażu? Obmalowałem, a wyszło mocno średnio. A dlaczego? Tutaj brzegi łączenia najpierw dałem tym pędzlem, a resztę pociągnąłem wałkiem. Tego może na filmie nie widać. O, tu będzie widać chyba. Tu, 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 tu. Trochę pociągnąłem na dwa razy. Czy płyty były nie zagruntowane. I ta farba nie przyjęła się dobrze. I takie są mazy. Ale na tej ścianie będzie półka. Przynajmniej tak sobie wymyśliłem. Także jest jaśniej. Ogólnie wygląda to tak. Ale wiecie co? Ja chciałem, żeby to było ładnie i gładko. Tak gładzie na ścianie. Mm. Elegancko. To ja bym miał tutaj papieża przyjmować, a co najmniej jakiegoś bardziej znanego youtubera ode mnie, chociaż ja to youtuberem nie jestem. Tylko że ja nie inwestuję środków finansowych w to wszystko. Farba została mi się gdzieś ze starego remontu. Już jest wiaderko puste. Płyty wiadomo, dostałem z pracy. Wentylator z odzysku. Tu będzie okno, nie wiem czy pamiętacie, o, było okno. Nawet nie wymalowałem, bo to będzie wycięte, wstawione, mało ważne. Wentylator docelowo będzie wyciągnięty w górę i rura z pirą. Puszczona, żeby te wszystkie ewentualnie jakieś cięcia, czy jakieś tam może dymy z cięcia z stojanów, czy tam czegokolwiek, żeby wyciągnęło. Mało ważne. Ja nie inwestuję pieniędzy, dlatego to robię systemem gospodarczym. Idzie to bardzo powoli, a w co muszę zainwestować, to w podłogę. Podłoga już jest zagruntowana, a w co muszę zainwestować? W farbę. Zobaczcie. Tam jest farba. Jak w basenie. Aha, nie będę inwestował, bo została mi jeszcze farba z malowania ścian. Już ponad rok czasu stoi, już jej nigdzie nie wykorzystam. Tu trochę niebieskiego, tu szarego, tu jeszcze jakiś taki, nie wiem, jagodowa jasność, glamour szary, może być. Wszystkie zrobimy tutaj do wiaderka, mieszankę i pójdą na podłogę. Tylko teraz takie, może ktoś się zastanowić, po jasną cholerę farbę kredową dawać na podłogę, przecież to nic nie da. A mianowicie ta farba jest taka, że jak poszła ulewa i mi gdzieś tam na łączeniach od komina stróżka wody poszła, to pod tą farbą, która jest właśnie w tych wiaderkach, zrobił się bąbel wody. Taka bańka.
I ona nie puściła wody. Czyli można powiedzieć, że ona jest prawie wodoodporna. A że ja nie chcę inwestować środków finansowych, pojedziemy tym, co mamy. A co będzie, to się okaże. Zrobimy miksa i będzie podłoga wymalowana. Wychodzi na to, że tej farby mam trochę za dużo. Tutaj <clears throat> to wiaderko jest praktycznie całe. Może je na coś jednak wykorzystam. To kolor gołębi, czyli pozdro dla gołąb recykling. Ja wykorzystam wiosenny deszczyk i glamour szary, czyli zrobimy glamour szary wiosenny deszczyk. Wymieszam to w tym wiadereczku, przeleję, zatkamy, zrobimy szejka i będziemy malowali podłogę. Dobra, ja się biorę za robotę. Mam nadzieję, że te farby są mieszalne. No muszą być mieszalne, no bo jak? Takie jak gips. Ciekawe, jaki to wyjdzie kolor. Bo ja będę musiał po nim chodzić. Jak wyjdzie jakiś sraczkowaty, to będę się drażnił z tym kolorem. Nie chcę iść, muszę znaleźć szpachelkę jakąś albo patyka i to wygrzebać. Dajcie mi chwilę. Udało się wszystko wyskrobać, przelać, zatykamy i trzeba to przemieszać. Powinienem to zrobić mieszadłem, ale weźcie to mieszadło, znajdźcie w tym bałaganie. Są dwa. Są dwa mieszadła, tylko gdzie ja je mam szukać, nie wiem. Są zaginęły w akcji, gdzieś tam są pod spodem, bo na wierzchu to może bym zobaczył. Nie chcę ich szukać, zrobimy to ręcznie. O, jeszcze pytanko, ktoś rozpoznaje? Gałganie, przecież tam nic nie widać. Przyjrzyjcie się. O. Andrzej H. Pozdro, Andrzej. U mnie na warsztacie jesteś pierwszym kubkiem, z którego piję kawę. I chyba zostaniesz na stałe, bo ja sobie planuję tutaj czajnik elektryczny mieć i mieć swój prywatny dostęp do kawy.
Będzie zarypiarzu.
W swoim prywatnym kubku z Andrzejem. Mieszamy. Yy, tak, wiem. Niewyjściowe ciuchy. Nie, tak, tak zrobimy. Boję się, żeby to nie chlusnęło. A, już ciapię, już się uciepałem. Dobra, szukam mieszadła. Mieszadło się nie znalazło. Znalazł się kawałek druta. Działamy tym, co mamy.
Zobaczcie ze mną, jaki ładny kolorek wyszedł. Szary deszczyk z lekkim niebieskawym kolorkiem. Dobra. Ja się przebieram i biorę się za malowanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na podłodze. Na posadzce. Przynajmniej na tej szarej nie będę widział kurzu, a na tym będę widział cały kurz i wszystkie śrubki. No i malowanie skończone. Farba okazała się na tyle wydajna, że zrobiłem całą podłogę i jeszcze tu zostało połowę tego. Czyli co? Zrobię drugą warstwę. Wygląda jak dno od basenu, no ale wolałbym, żeby tu woda nie podchodziła. Farba już wyschła. A co dalej będziemy robić? No myślę, że trzeba zrobić elektrykę. Ja wiem, że to jest tylko warsztat, ale to są standardy nie do przyjęcia. Oczywiście będzie więcej jak jedna lampa. Będą dwie albo trzy. Słyszycie echo? Taki jest pogłos. Potwierdźcie mi w komentarzach. Oczywiście to echo zginie, jak się tutaj już urządzę. To jak mówiłem, tutaj będzie szafa, tam będzie półka i echo zginie. A ja mam teraz małą, drobną robótkę. Pierwsza robota na warsztacie. To nie jest demontaż. Szczotki padły. I prawdopodobnie wirnik ma luzy. Zaraz to rozbiorę i się tym zajmę. A na teraz to już koniec. Jak zrobię jakieś kolejne postępy, to na pewno Was poinformuję. Tyle z dzisiaj. Hej, hej. I pozdrawiam Was wszystkich z warsztatu w Górach Świętokrzyskich.